Cześć, siemanko, z tej strony Diabel, dwa, Diabel, Diombel, o, Diombel, dzisiaj gram sobie w Strudik Alpha, nie wiem, jak to się wymawia, przepraszam. E, tu mamy takich walaczy konia, X D, ja tu robię trickshota. Ej, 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 ej. Przecież, przecież ja się odbiłem od jumpa, od spada takiego. Jakbym, jakby nagrał, jak robię triki. No, szybciej co włączyłem komputer, więc jestem troszkę słaby, przepraszam. Jest wymówka, że jestem taki nubem. Ale jak zawsze włączę, wstaję rano, to o, no, nie chcę się włączyć. Widzicie? Takiego, jakby można powiedzieć, no nie wiem, pranka, pranka, nie pranka. Yy, ale fajnie to, ała! Jakie to fajnie zbudowało, o, o, o. Kurczę, ja nie będę pragnąć, nie chcę się. A wiem, gdzieś tutaj. Ja też. <laughs> Cyk, cyk. Takie coś się robi. Nie odzywam się trochę. <laughs> No nie chcę mi się brać, nagrywać na nudy. Nudy, nudy. Jakby nie lubię nagrywać. Ale przecież muszę utrzymywać na kanał. Eee, zapomniałem powiedzieć, zostawcie subskrypcję na początek. O, teraz zatrzymajcie filmik. Zostaw. Aha, dobra, tata. Zostaw subskrypcję. I robię konkurs. Na konkurs. Nie wiem, czy mnie słychać, więc nie wiem. Na słuchawkach po prostu. Słuchajcie ten film. Na słuchawkach go słuchajcie, ten film. A ja teraz jestem zajęty. A dobra, to dasz, przepraszam. Bo ja czysto jestem tymi niebieskimi. No, no, tak. Dobra, ale okulary mi spadły.
Spać se nubek. Teraz najlepiej tutaj jakbym miał live, to bym powiedział pisać R I P nubek. Ale ja nawet nie wiem, czy chcę. W ogóle o konkursie mowa jeszcze raz. Jak chcecie konkurs, to wygrać, uwaga na to, na konto, które jest nieużywane. A jak jesteście nubski, nuby, w, na przykład Pet Simulator w tą grę, to spokojnie ktoś tu ma level pięćdziesiąty któryś, a nawet spoko to level. Skin, nie ma skinów, jak to P S to tylko dobijam. Tu na serwie same noob gram. Tak chcecie wygrać, to robię losowanko, wiecie na ile? Subskrypcji? Oj, nie wiecie, bo ja sam zapomniałem. Na trzydzieści zrobię, na trzydzieści zrobię losowanko winera. Piszcie teraz, kto chce, a nawet mogę dzisiaj zrobić. Kto chce brać udział w tym konkursie, pisać na czacie, wezmę karteczki jakieś ze śmietnika na przykład, ukradnę z Empika albo kupię nowy zeszyt na YouTube'a i piszcie, czy chcecie wygrać, czy nie. Konto, to jest wasza opinia, nie stare konto, bo może, można powiedzieć, że lata ma swoje. Bardzo brzydko. To było konto takie, jak, jak mnie ktoś oskamował wtedy, to ja nie wiem, czy to, czy to jest szczerze, więc nie. Jak mnie oskamował jeden nubek, nie, nie subskrybujcie go, Andzio zero zero siedem, ty, on jest z kamerem, skamował mnie. Yy, I takie tam. Oskamował mnie, yy, lepiej go nie subskrybować. No, no nawet nie stać go na komputer. Te, i tak, nie stać go na komputer. Robi takim nudnym telefonem, nubskim, od nubów pożyczył na pewno. No robi po prostu nim filmiki, a kurna filmiki jak z lat dwudziestych. Mówię wam. Yy, mówi, że ma w kont yy, tym yy, C B R O, to macie, będziecie mieć, nie będziecie mieć, bo ja to nie stawiam, będziecie mieć w tym yy, ten, jak to się nazwę, na prawdziwą nazwę, że on ma w tej grze dwadzieścia tysięcy killów, on kłamie swoich widzów, nie polecam go subskrybować, mówił, że jest lepszy, no będzie, że jakby grał w tą grę, to by był lepszy, a to nieprawda, on tylko kłamie, on jest kłamczuchem, yy, wolę go nie subskrybować i już.
Dobra, y, temat się skończył o tym dubie. Y, zaczynajmy. Do, do widzów gadam. Tu gadam do widzów. A, i czy chcecie vlogi? Mam tablet. Fajny, fajny, no, fajna ten bryczka. Mam tablet i chcecie vlogi z niego? Czy nie? Piszcie w komentarzach. A już staram zrobić jednego vloga. A może i więcej. Będę się rozwijał na tym wreszcie YouTube. Fu. I takie tam. I takie tam, że ja sobie to tylko pyk, cyk, cyk, cyk. I cyk, i nie żyję. I robię chyba, nie, zrobię konkurs. Ym, na takie konto, już wam pokażę outfit. Y, Diabel dwa zero jeden siedem dwa. Ej, co ja robię? Diabel dwa zero jeden. Nie potrafię. A, widzicie, to jest konto. No, to ja outfit najgorsze. Więc jak chcecie to konto, zostawiajcie lajki. Tyle, tyle i tyle jest, jak coś macie. I idziemy jeszcze, no i pogramy se teraz grę. Bo ja bardziej się skupiłem na innym temacie, nie o grze, tylko takim nubie z YouTube'a. Mnie to nie obchodzi, że on ma lepiej subskrypcji. To jest, ja, mnie nic nie obchodzi na YouTubie, że ktoś ma lepszy. Przykład mój wróg ma więcej subskrypcji, mnie to nie obchodzi. Więc jak chcecie wygrać yy, konto, to subskrybujcie i mi się za chwilę na chwilę. Dobra, to koniec sorka, to nie wiem ile to będzie. I też mam, nagrywam na tablecie brata, teraz akurat mi się ładuje. No i widzimy się w następnym odcinku. Patrz. A nie strzela we mnie. Bum, dobra, widzimy się w następnym. Czekaj. Widzimy się w następnym w Mad City może będzie elo.